Sponsorem audycji jest Costa Agent. Z nami znajdziesz swój wymarzony dom nad Morzem Śródziemnym w Hiszpanii.
Witam Państwa, zapraszam na dzisiejszy odcinek Kawy z Agentem. A ten odcinek dedykuję bankom i podsumowaniom. Podsumujemy sobie, jak bezpieczny kredyt dwa procent wpłynął na rynek, ponieważ już mamy takie naprawdę całościowe, pełne dane i możemy już zamknąć ten temat kredytu dwa procent, bo on naprawdę odcisnął się dużym odciskiem na rynku nieruchomości. Czy pozytywnym, czy negatywnym, to będziemy właśnie sobie podsumowywać. Porozmawiamy jeszcze oczywiście o nowym programie stymulującym rynek nieruchomości, czyli Mieszkanie na Start. I tutaj myślę, że nad tym warto się pochylić, bo już się pojawiają kłótnie w obozie rządzącym, czy w ogóle wprowadzać, czy nie wprowadzać, w jakiej formule, więc tutaj też się nad tym pochylimy. No i na sam koniec artykuł, który myślę, że najbardziej spodoba się kupującym. Deweloperzy od dwóch lat zanotowali największe spadki sprzedaży. A co oznaczają największe spadki sprzedaży? No miejmy nadzieję, spadek cen. Zapraszam na dzisiejszą kawę z agentem. To na rynku wtórnym kupiono najwięcej mieszkań za bezpieczny kredyt dwa procent. Około dziewięćdziesiąt tysięcy gospodarstw domowych skorzystało z programu Bezpieczny Kredyt dwa procent. Eksperci portalu Get Home dotarli do danych, z których wynika, że jego beneficjenci najchętniej kupowali mieszkania z drugiej ręki niż te od deweloperów. I w sumie tu konkluzja chyba, której nie możemy się dziwić. No, deweloperzy chyba liczyli, że kredyt dwa procent zastymuluje ich sprzedaż. Wyszło troszeczkę inaczej. No dlaczego? E, mieszkania z rynku wtórnego są troszeczkę tańsze od mieszkań z rynku pierwotnego. Na to ma oczywiście wiele czynników e, wpływ, które myślę, że kiedyś mogę dla Państwa przygotować taki e, odcinek oddzielny, który będzie Państwu podsumować, co de facto wpływa na cenę u dewelopera, bo to oczywiście nie jest sama marża, jakby większość osób mogło sugerować, to nie jest sam zysk dewelopera, na to ma wiele, wiele czynników, a niestety prawo i rządzący nie pomagają deweloperom, żeby budować szybciej, sprawniej i taniej. Więc tutaj myślę, że taka konkluzja, której nie możemy się dziwić, dlaczego właśnie akurat, akurat rynek wtórny. No i oczywiście wiadomo, rynek wtórny jest o tyle bardziej komfortowy, że kupujemy i dostajemy to, co kupiliśmy, stosunkowo szybko. Przy inwestycjach deweloperskich czas oczekiwania czasem to jest nawet kilka lat na nieruchomość, więc myślę, że tutaj nie ma co się dziwić, że jak ktoś chciał skorzystać z tego programu, to od razu skonsumować ten swój zakup. Z danych Banku Gospodarstwa Krajowego B G K, który zarządza programem Bezpieczny Kredyt dwa procent, wynika, że do końca marca tego roku banki zawarły blisko osiemdziesiąt dziewięć tysięcy umów kredytowych o łącznej wartości trzydzieści sześć miliarda złotych. To jest ponad trzydzieści sześć miliarda złotych. Średnia kwota bezpiecznego kredytu wynosiła około czterystu trzech tysięcy złotych, więc całkiem, całkiem wysoko, szanowni Państwo.
Okazuje się, że czterdzieści jeden tysięcy kredytów, czyli niemal czterdzieści sześć procent wszystkich udzielonych, posłużyło sfinansowaniu zakupu mieszkania lub domu na rynku wtórnym. Zaś rynek pierwotny to tylko trzydzieści osiem procent, bo dokładnie trzydzieści cztery tysiące beneficjentów. Całkiem sporo, bo aż dziewięć i pół tysiąca kredytobiorców sfinansowało tym kredytem budowę lub dokończenie budowy domu lub rzadziej nabycie działki na ten cel. Na zakup własnościowego mieszkania spółdzielczego zaciągnęło bezpieczny kredyt dwa procent, tylko pięć procent, ponad lekko pięć procent. Nie jest zaskoczeniem, że najwięcej kredytów banki udzieliły w województwach, których stolicami są największe metropolie. Jednak najpewniej nikt się nie spodziewał, że to Łódź będzie w tym rankingu przed Warszawą. Co ciekawe, stolica województwa łódzkiego była przez tę większą część ubiegłego roku oazą stabilności. Tylko tam wzrosła oferta nowych mieszkań, a co najważniejsze dla kupujących, ich ceny wzrosły najmniej. No i też, y, myślę, że już teraz Państwo się nie dziwią, dlaczego to właśnie Łódź była tym liderem, e, w zaciąganiu kredytów dwa procent, skoro ceny tam najmniej rosły, a pojawiło się najwięcej nowych mieszkań. B G K informował również, że w programie beneficjentów bezpiecznego kredytu dwa procent zdecydowanie dominują single. Przypada ich aż ponad pięćdziesiąt tysięcy, czyli pięćdziesiąt sześć procent. E, zaś gospodarstwa dwuosobowe to przeszło jedna czwarta tych wszystkich naszych kredytobiorców. Warto wspomnieć, że program zawierał limit wiekowy czterdzieści pięć lat, jednak w przypadku pięćdziesięciu sześciu tysięcy ponad konsumentów, którzy skorzystali z tego kredytu, ich wiek nie przekroczył trzydziestego roku życia. Więc tutaj rzeczywiście w bezpiecznym kredycie dominowali młodzi. W sumie taki był, em, pomysł, żeby zastymulować właśnie u młodych zakup. Więc można powiedzieć, że tutaj jeden plusik dla rządzących za zrealizowanie jednego, e, z pomysłów swoich. Mitem jest też to, że po, mm, bezpiecznym kredycie dwa procent, e, że przepraszam, po bezpieczny kredyt dwa procent sięgały głównie osoby zamożne, które mogły sobie pozwolić na zwykły komercyjny kredyt hipoteczny. I tutaj rzeczywiście zgodzę się z, e, tym komentarzem. Bardzo dużo było głosów, że no przecież, e, z tego kredytu będą, e, korzystać głównie osoby, które i tak mogą kupić nieruchomość. No i właśnie ten mit zostanie obalony. Zaraz Państwo się zapoznacie z dokładnymi danymi. Według B G K niemal siedem na dziesięć gospodarstw domowych, głównie singli, które skorzystały ze wsparcia, miało zarobki nieprzekraczające sześć i pół tysiąca złotych, czyli na poziomie przeciętnego wynagrodzenia w gospodarce narodowej. Ponadto niemal pięćdziesiąt trzy procent kredytobiorców skorzystało z gwarancji wkładu własnego. Więc tutaj garść statystyk o tym kredycie dwa procent i pytanie do Państwa. Czy z perspektywy czasu oceniacie ten program jako pozytywny czy negatywny? Bo zaraz w drugim artykule przejdziemy do kolejnego pomysłu rządzących i tutaj no, już się pojawia więcej obaw odnośnie tego programu.
Ale chciałabym poznać przede wszystkim Państwa zdanie już z perspektywy czasu, jak oceniacie Państwo kredyt dwa procent. Na plus czy nie plus? Jeżeli tak, to proszę zargumentujcie swoje zdanie. Bardzo chętnie porozmawiam z Wami w komentarzach. I przechodzimy do drugiego artykułu, gdzie, tak jak obiecałam, ten odcinek będzie dedykowany bankom i deweloperom, czyli można powiedzieć tym głównym sterującym rynek nieruchomości. I tutaj artykuł, który przygotowałam, mówi w tytule tak. Ministerstwo Finansów i N B P krytykują kredyt na start. Będzie silnym czynnikiem propopytowym. No i teraz pytanie. A jedne siły mówią tutaj, można powiedzieć siły polityczne, mówią o tym, że trzeba e, zrobić ponownie popyt na rynku nieruchomości, ponieważ on nam powoli słabnie i to zobaczycie w trzecim artykule, jak właśnie statystyki sprzedażowe spadają deweloperom, czyli widać, że ten popyt nam gaśnie. No i tutaj już jest e, informacja, że będzie silnym czynnikiem propopytowym, czyli już widzimy, że jednak ten popyt nie zawsze zastymulowany jest dobrą oznaką i powoli, powoli instytucje nasze narodowe zaczynają się budzić z takiego hip, hip, hura, róbmy popyt na rynku nieruchomości, zaczynają rozsądnie rozważać swoje pomysły. I tutaj zagłębimy się dokładnie w ich argumenty, co uważają na temat kolejnego programu stymulującego popyt na rynku nieruchomości. Dopłaty w ramach programu Kredyt na Start stanowiłyby silny czynnik propopytowy na rynku nieruchomości, co może doprowadzić do niewspółmiernego do fundamentu wzrostu cen i kosztów materiałów budowlanych w krótkim okresie, oceniło Ministerstwo Finansów w opinii do pierwszej wersji projektu rządowego programu. Wskazana, wskazania wymaga, iż zaproponowane w omawianym projekcie ustawy rozwiązania stanowią silny czynnik propopytowy. Wraz z pojawiającą się sytuacją makroekonomiczną, stabilnym wzrostem płac, niskim bezrobociem, malejącą inflacją, spodziewanymi obniżkami stóp procentowych N B P. Można spodziewać się stopniowej odbudowy popytu na mieszkania bez takiej skali dopłat do rat kredytów. I tutaj chyba pierwszy raz w tym programie muszę powiedzieć, że ministerstwo ma mądrą konkluzję, bo rzeczywiście tak jest. Jeżeli e, zaczną nam przede wszystkim spadać e, stopy procentowe, dodatkowo spadnie nam inflacja, będą systematycznie, delikatnie wzrastać płace, tak jak to powinno być de facto w gospodarce, to ten popyt sam się zacznie nakręcać. No i oczywiście niskie bezrobocie, tak musimy też o tym pamiętać. Więc dodawanie oliwy do ognia, tak zwanego, żeby przyspieszyć, wydaje się rzeczywiście głupim pomysłem, ale czytamy dalej, jakie są jeszcze argumenty. Na razie tutaj muszę przyznać punkt dla Ministerstwa Finansów, bo rzeczywiście bardzo mądra konkluzja. Popyt na kredyt w postaci liczby wniosków, dane B I K, jest naturalnie niższy niż w drugim półroczu zeszłego roku, ale jednak pozostaje na wyraźnie wyższych poziomach o trzydzieści do czterdziestu procent niż w pierwszym półroczu ubiegłego roku.
Wbrew przewidywaniu załamaniu się popytu, co wskazuje na polepszającą się sytuację gospodarstw domowych. Zwracamy uwagę, że proponowane działania oddziałujące bezpośrednio na popyt mogą doprowadzić do niewspółmiernego do fundamentów gospodarki wzrostu cen i oczywiście kosztów materiałów budowlanych w krótkim okresie. Tutaj jest taki ten komentarz, w odpowiednim dostosowaniem podaży mieszkań. No i tutaj zahaczamy o kolejny aspekt, podaż mieszkań, bo popyt to jest jedno, ale co właśnie z podażą? Wprowadzenie proponowanego rozwiązania i spodziewany wraz z nimi przyspieszony wzrost cen mieszkań spowoduje w ocenie Ministerstwa Finansów przyspieszenie decyzji o kupnie mieszkania również przez gospodarstwa domowe nie kwalifikujące się do programu, ale planujące zakupić mieszkanie w najbliższej przyszłości ze względu na chęć ochrony zgromadzonych w tym celu oszczędności przed mm, względem przyspieszonej dynamiki cen nieruchomości. W ocenie resortu finansów, choć istnieją przesłanki, że można spodziewać się mniejszego wpływu na średnie ceny tego programu niż jego poprzednika, bezpiecznego kredytu dwa procent, ze względu na liczne kryteria ograniczające skalę dopłat, który poprzedni program nie posiadał. W opinii N B P działania polityki gospodarczej zmierzające do zwiększenia dostępności mieszkań w Polsce są pożądane. Wraz je, zwraca jednak uwagę na fakt, że rozwiązania proponowane w projekcie ustawy oddziałują przede wszystkim na stronę popytową, przez co można oczekiwać, że nie przyczynią się w zauważalny sposób do zwiększenia dostępności mieszkań w Polsce. Wspieranie głównie strony popytowej na rynku nieruchomości poprzez wprowadzenie bodźca do zaciągania kredytów hipotecznych może oddziaływać w kierunku dalszego wzrostu cen nieruchomości, ograniczając w ten sposób ich dostępność dla znacznej części społeczeństwa. I tu po raz kolejny w dzisiejszym programie muszę powiedzieć punkt dla naszych instytucji. Dlaczego? Bardzo mądry komentarz. Rzeczywiście stymulowanie samego popytu nie rozwiązuje problemu, ponieważ problem w Polsce jest podaż nieruchomości. Lewicowe środowiska powiedzą tanich nieruchomości. Ja oczywiście tutaj takich sformułowań nie będę używać. E, przede wszystkim brakuje nam nieruchomości do zakupu, więc stymulowanie tego popytu, przez co właśnie będą nam dalej rosły ceny, przy bardzo małej podaży zrobi nam absurdalną rynk-, scenę na rynku nieruchomości, gdzie naprawdę nieliczne, nieliczne grono będzie mogło sobie pozwolić na zakup nieruchomości, bo też proszę pamiętać, że dosięgniemy kiedyś takiego pułapu, oczywiście głupio pompując ceny nieruchomości, że one po prostu staną się nieosiągalne, nawet przy zaciąganiu kredytów będą po prostu absurdalnie drogie. Więc naprawdę muszę e, powiedzieć, że w tym artykule muszę bardzo pozytywnie ocenić stanowisko naszych głów rządzących, osób, które zasiadają w ministerstwach. Naprawdę bardzo mądre konkluzje i powiem Państwu szczerze, że zastanawiam się, czy na pewno wprowadzą jakikolwiek dodatkowy program. Myślę, że mogą z tym poczekać.
Mam taką sugestię, że to będzie trochę takie granie na czasie, trzymanie w niepewności, ale można zauważyć, że zaczynają sobie zdawać sprawę, że tak naprawdę stymulowanie popytu tak naprawdę daje wzrost cen. Więc nie to, co obiecywali wyborcom, nie to, co de facto są zobowiązani zrobić dla naszej gospodarki krajowej. Więc bardzo pozytywnie oceniam ten artykuł. Oczywiście jestem ciekawa Państwa również opinii w tym temacie. Naprawdę nie mam się do czego przyczepić. Pierwszy raz od dawna czytam tak mądrze sformułowane, tak ekonomicznie sformułowane zdania, e, które właśnie pokazują, że naprawdę zaczynają myśleć kilka kroków naprzód. I jeżeli właśnie mówimy o tych kilku krokach naprzód, myślę, że warto poruszyć tutaj nasz trzeci artykuł, który, tak jak mówiłam, wybrałam dla Państwa troszeczkę ku pokrzepieniu serc, bo wiem, że kupujący bardzo na to czekają i chyba to już taka kolejna jaskółeczka, która może nam czynić obniżki cen. Dlaczego? Ponieważ no, ciężko jest negocjować z statystykami. Dane są brutalne dla deweloperów. Mają największy spadek sprzedaży od dwóch lat. I tutaj, mimo że deweloperzy robią dobrą minę do złej gry, no niestety będą musieli jakoś wyjaśnić te dane. I tutaj myślę, że taką naszą pierwszą radością może być to, że rzeczywiście deweloperzy zaczynają wyciągać wnioski. I pojawiają się głosy wśród deweloperów, że powoli trzeba będzie zacząć robić korekty cen. Już mogli Państwo zobaczyć, że dewelopera, deweloperzy kuszą kupujących chociażby darmowymi garażami, darmowymi komórkami lokatorskimi, coś, gdzie jeszcze niedawno było to absolutnie nie do pomyślenia, żeby liczyć na jakiekolwiek promocje od deweloperów. Teraz one już są, można powiedzieć, powoli standardem, więc zaraz po promocjach zaczyna się obniżka cen. No i oczywiście za to trzymam kciuki, żeby tutaj nam troszeczkę ten rynek rozluźnić, bo pamiętajmy, że jak te ceny nam się obniżą, to naprawdę się zastymuluje popyt, bo po prostu dla większej grupy osób otworzy się możliwość zakupu nieruchomości. Dlatego trzymamy za to mocno kciuki. Ja czytam Państwu artykuł, posłuchajcie, jak tam u deweloperów, jak ich dane sprzedażowe, bo mówię, jest to chyba pierwszy sygnał do tego, że możemy się spodziewać zaraz obniżek cen. Dane o sprzedaży mieszkań w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku od giełdowych deweloperów wskazują na największe tąpnięcie na rynku od okresu zakończenia cyklu podwyżek stóp procentowych. Deweloperzy jednak robią dobrą minę do złej gry. Sprzedaż mieszkań w ujęciu kwartał do kwartału spadła trzeci raz z rzędu, wynika z raportu dziewięciu branżowych spółek. W sumie sprzedały one niecałe cztery tysiące mieszkań, dokładnie trzy tysiące dziewięćset sześć mieszkań, czyli o prawie dwanaście procent mniej niż w pierwszym kwartale naszego bieżącego roku. To największy kwartalny spadek od trzeciego kwartału dwa tysiące dwudziestego drugiego, kiedy to we wrześniu R P P wywindowała poziom stóp procentowych najwyżej od stycznia dwa tysiące trzeciego roku. W tym okresie kwartalna sprzedaż spadła o dwadzieścia procent, czyli zobaczmy, mamy dwanaście, dwadzieścia procent, naprawdę nie ma dużej, e, dużej przepaści.
Po tym jak kwartał wcześniej spadki były jeszcze większe wraz z dynamicznie rosnącymi stopami procentowymi. W dwu-, w drugim kwartale bieżącego roku sumaryczna sprzedaż także po raz pierwszy od roku spadła poniżej czterech tysięcy lokali. Widoczna jest kontynuacja negatywnego trendu, który dla badanej grupy rozpoczął się po osiągnięciu szczytu w trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Gdy w lipcu ruszył program Bezpieczny Kredyt dwa procent, wtedy analizowana dziewiątka sprzedała w sumie niecałe pięć tysięcy mieszkań, bo cztery tysiące osiemset osiemdziesiąt osiem, czyli o dwadzieścia siedem procent więcej kwartał do kwartału i o prawie dziewięćdziesiąt osiem procent więcej rok do roku. No ale musimy pamiętać, że ta, te dane są trochę zakłamane, no bo w dwa tysiące dwudziestym drugim podwyżka stóp procentowych, stąd taki właśnie duży wystrzał, e, aż o dziewięćdziesiąt osiem procent rok do roku. Jednak przy deweloperach patrzymy kwartał do kwartału, wtedy najlepiej nam się obserwuje, e, tendencje i nastroje na rynku nieruchomości. I tutaj przeczytam Państwu dane dokładne o sprzedaży mieszkań wybranych giełdowych deweloperów za drugi kwartał, e, naszego tutaj bieżącego roku. Dom Development dziewięćset czterdzieści trzy, Develia dziewięćset jedenaście, Murapol sześćset osiemdziesiąt trzy, Atal pięćset sześćdziesiąt sześć, Grupa Archicom i Echo czterysta siedemdziesiąt dwa, Inpro sto trzydzieści osiem, Marvipol sto dziesięć, Locum Development czterdzieści pięć, Wikana trzydzieści osiem. Razem to niecałe cztery tysiące. W zestawieniu poszczególnych spółek deweloperskich najmocniej kwartał do kwartału spadła sprzedaż Locum Development, prawie trzydzieści sześć procent kwartał do kwartału oraz Inpro trzydzieści pięć procent, e, oczywiście na minusie. Ponad dwadzieścia procent sprzedaż spadła u Marvipolu, dwadzieścia cztery procent kwartał do kwartału, kwartał do kwartału i Atalu dwadzieścia dwa i pół procent kwartał do kwartału. Z grupy dziewięciu deweloperów, którzy zaraportowali wyniki sprzedażowe, tylko grupa Archicom, która zarządza także projektami grupy Echo, pokazała kwartalny wzrost aż o piętnaście procent. Zaczyna się więc dziać to, co powinno się dziać na zdrowym rynku. Gdy cena jest za wysoka, a w dodatku warunki finansowania, koszty kredytów mało atrakcyjne, potencjalny klient rezygnuje z zakupów. Gdyby zostawić tak tę sytuację prawidłom rynku, przy jednoczesnym zwiększeniu podaży, o której mówi prezes Dom Developmentu, kiedyś powinno dojść do wyraźnego spadku cen mieszkań, by zachęcić popyt do kupna, a nie tylko promocją na garaż. I to są słowa prezesa Dom Development, więc skoro prezes jednej z największych spółek deweloperskich w Polsce już wyciąga takie publiczne oświadczenia, szanowni Państwo, szanowni kupujący, myślę, że powoli można otwierać szampana i czekać po prostu na spadki cen. Dziękuję za dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia.